Witam serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Opony używane, tym razem chińskie zimówki, czyli Imperiale. Rok produkcji dwa tysiące dwudziesty pierwszy i to jest kolejny przykład, gdzie na jednych oponach jest wybity rok produkcji, a na drugich nie jest. Na tej akurat nie jest. Bardzo często się z tym spotykam. Tu mamy jakiś dziwny dot, a na jednej oponie jest normalnie dwadzieścia jeden. Oczywiście jest to opona rodem z Chin i jest to zaznaczone. Made in China sto sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt czternaście. Przebieg około piętnastu tysięcy kilometrów. I powiem Wam, że jestem troszeczkę zaskoczony, że moim zdaniem są już dość zdarte. To znaczy stan jest bardzo dobry, nic nie pęka totalnie. Wezmę może latarkę. Ale jest wrażenie, że jest po prostu niski bieżnik. W Dębicach na przykład jest bardzo wysoki bieżnik. No chyba że fabrycznie to był niski. Takie, słuchajcie, jest wrażenie, że te opony zrobiły już przynajmniej ze trzydzieści tysięcy, jak nie lepiej. I model Snow Dragon H P. Także tak wygląda przód. No moim zdaniem jest bardzo dobrze. Zobaczcie, jakie ostre klocki. Chociaż ta opona nie wydaje się zbyt miękka. I tył. Tutaj dot też nie jest wybity. No i tu przód z drugiej strony i zobaczcie, że tu dot jest. Najpierw jakieś tam dziwne symbole, a potem dwadzieścia jeden. No i tylna prawa strona. Znowu najpierw jakieś tam symbole, a potem dwa tysiące dwadzieścia jeden. Dzięki. Trzymajcie się.